Pierwsze wzmianki o wsi Paszowic pochodzą z 1288 roku. Obecnie w Paszowicach znajdują się dwa kościoły. Pierwszy z nich, XIV-wieczny gotycki kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy, pełni rolę kościoła cmentarnego. Jego wnętrze zdobią renesansowa ambona i barokowy ołtarz. Drugi kościół został wzniesiony w 1784 roku przez ewangelików. W jego wnętrzu możemy podziwiać empory, rokokową ambonę oraz barokową szafę organową. Znajdujemy się na terenie Parku Krajobrazowego Chełmy, w którego skład wchodzi Wąwóz Myśliborski. Rezerwat ten o powierzchni blisko 10 hektarów został utworzony w 1962 roku. Głównym powodem jego utworzenia było jedyne na Dolnym Śląsku miejsce występowania paproci o nazwie języcznik zwyczajny, którą zaobserwował i opisał w 1874 roku nauczyciel z Jawora Fryderyk Schulz. Dolina wąwozu to polodowcowe koryto, na którego zboczach rośnie nie tylko paproć, ale również dający schronienie faunie i florze las mieszany. Obszar wąwozu to malownicze miejsce, któremu uroku dodaje płynący przez niego potok Jawornik. W rezerwacie dla turystów została udostępniona ścieżka dydaktyczno-przyrodnicza prowadząca od Centrum Edukacji Ekologicznej w Myśliborzu poprzez tereny bogate przyrodniczo i geologicznie oraz stanowisko archeologiczne, gdzie ujawniono wczesnośredniowieczne ślady osadnictwa. W 1577 roku we wsi Kłonice wzniesiono renesansowy dwór. Pod koniec XIX wieku budynek w znacznym stopniu przebudowano i rozbudowano. Kolejny remont został przeprowadzony w 1981 roku. Pałac został powiększony od strony ogrodu, a od strony wschodniej o czworoboczną przybudówkę z wieżą. Zachowała się również wieża widokowa z 1893 roku, zwieńczona otwartą galerią.
Malowniczo położona wieś Grobla znana była już w 1399 roku jako Nassengrebil, czyli Wilgotna Grobla. XIV-wieczny gotycki kościół pod wezwaniem świętej Anny, który przebudowano w XVI wieku, należy do najcenniejszych zabytków Grobli. Wewnątrz kościoła znajduje się nagrobna płyta pierwszego właściciela Grobli, Schindla z 1473 roku oraz zabytkowy prospekt organowy. W Grobli ponadto zobaczyć można ciekawy XVIII-wieczny barokowy pałac, częściowo wykonany z muru pruskiego. Oczywiście za zgodą właścicieli, gdyż obiekt ten jest w rękach prywatnych. Pierwsze zapiski o Pogwizdowie pochodzą z 1202 roku, kiedy to Henryk Brodaty podarował osadę cystersom z Lubiąża. We wsi znajdziemy jednonawowy, wczesnogotycki kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego z przełomu XIII i XIV wieku, ozdobiony portalami z różowego piaskowca oraz zabytkowy cmentarz. Wnętrze kościoła przyozdabiają liczne epitafia miejscowych rodzin szlacheckich i rodów rycerskich. Na nie mniejszą uwagę zasługuje również XVIII-wieczny poewangelicki barokowy kościół pod wezwaniem Wniebowstąpienia Pańskiego, wewnątrz którego znajduje się barokowa szafa organowa.